O matko, o matko, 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 matko! ŻiŻeJ będzie otwierał skrzynki, kurwa, Blaze czterysta dwadzieścia Mountain Dew, lecimy z tym! Intro! Witajcie moi kochani w kolejnym case openingu na moim kanale. W Silverze oczywiście, bo im niższa ranga, tym lepsze skiny ponoć się trafiają. Gówno prawda, gówno prawda, jak to mówi Gimper, moi drodzy. Otwieramy skiny, wiem, że... Yy, Skrzynki, skrzynki. Otwieramy skrzynki, bo wiem, że tu lubicie. Doładowałem sobie specjalnie dwadzieścia pięć euro na, na moje konto Steam i moi drodzy, może oczywiście naiwnie będę w to wierzył, że wydropi mi kosa. Gówno prawda, otwórz pojemnik, oczywiście jakiś randomowy, użyj klucza i lecimy i zobaczymy, być może nam coś tutaj poleci. Proszę bardzo, P dziewięćdziesiąt Asimov przed chwilą wyleciało, ale... U M P Labirynt. A propos labiryntu, ostatnio oglądałem bardzo fajny film Więźniowie Labiryntu, możecie sobie obejrzeć, jeżeli chcecie, a jeżeli nie, no to nie. A ja się teraz napiję Mountain Dew, może będzie Blaze It, może będzie motylkowe. Taki chuj, P dwieście pięćdziesiąt Supernowa. Taki chuj, moi drodzy, taki chuj. Skin jak skin, okej, kolejny kluczyk. Pozostaje nam jeszcze kilka kluczyków. Tutaj się nam trochę myszka zbugowała, ale to nic, nie przejmujemy się tym, bo my patrzymy na drop. Na drop, który będzie nam wylatywał. I uwaga, P dwa tysiące kość słoniowa, jakież to gówno nam tutaj wyleciało, ale może chociaż Cyrex, może jakiś StatTrak, któż wie. Pamiętajcie, opłaca-, nieopłacalne jest otwieranie skrzynek w Counter-Strike'u, to już lepiej doładować sobie Steama za te dwadzieścia pięć euro. I moi drodzy, o, C Z K chyba w miarę dużo warta, ale nie jestem pewien. Yy, doładować sobie Steama i kupić sobie jakąś tam kosę, jakąkolwiek kosę. Ja już nie mówię, że jakąś super, ale trafienie noża w tej grze wiąże się jak z tym, że zaliczycie dziewicę w gimnazjum. Co oczywiście jest jakimś nie lada wyzwaniem. Kolejne gówno. Uwaga, otwieramy kolejne kluczyki sobie lecą. Nie wiem, ja może poproszę Mountain Dew, jakąś siłę. Mountain Dew nie, Mountain Dew nie sponsoruje tego odcinka. Mm. Ale na Go Lounge'a będą jakieś, moi drodzy, skiny. Ja nie wiem, może ja się odwrócę teraz. Uwaga, teraz na przykład tutaj sobie wybiorę kluczyk i, i niech sobie leci. Ja sobie tutaj nie będę mówił do mikrofonu, tylko... Mm, mhm, mm, mm. Sobie będę tutaj... Nie, no, druga C Z-ka, proszę bardzo. E, C Z siedemdziesiąt pięć Autotygrys, zostają nam jeszcze trzy klucze i cztery skrzynki. Trzy klucze, cztery skrzynki, trzy klucze, cztery skrzynki, ale oczywiście ani jednej kosy nie ma tutaj. Nóż motylkowy, jakże zacny by, by się przydał, ale Silverowi to nie wydropi. No ale Žižejowi taki prezent, taki prezent, no żeby to chociaż dwadzieścia pięć euro się jakoś mu zwróciło, żeby to gdzieś tam przeleciało, żeby jakaś kosa, ten ostatni, ostatni element, to byłby fajny naprawdę, ale nie wiem, czy Volvo, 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 halo Volvo, Volvo, czy mnie słyszysz? A może, a może jednak nie, a może jednak w tej skrzynce. Jak myślicie, w tej, tutaj, w lewej, prawej, Moje lewe, prawe oko, czy ja nie wiem, tutaj lewe, prawe, lewe, prawe. A zróbmy lewe i użyjemy klucza, zobaczcie. Może tutaj będzie kosa, kosunia, koseczka. Taki chuj M P siedem. Dziękuję wam serdecznie, moi drodzy, za oglądanie. Mam nadzieję, że się case opening podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zrobimy ich jeszcze więcej. Dziękuję wam serdecznie, trzymajcie się do następnego odcinka. Komentował ŻiŻeJ, odwiedźcie Facebooka, facebook kropka com D J Pallaside, thumbs up, bye bye!